Witam serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Borkowie na skrzyżowaniu ulicy Głębokiej i Letniskowej. Spotkaliśmy się tutaj w co prawda niedużym gronie, ale reprezentujemy całą naszą okolicę. Chcieliśmy zgłosić dosyć duży problem, który się pojawił tutaj u nas na drodze. Duże pieniądze zostały zainwestowane, nasze tak naprawdę gminne, w modernizację drogi. Za chwileczkę pewnie będziecie widzieli, jak to wszystko tutaj wygląda. Towarzyszy nam notoryczne kurzenie, tak? Zakurzenie w latem jest po prostu masakrycznie. Cały kurz i to nie jest kurz piasek, tylko to jest jakiś cement, który wlatuje nam do mieszkań, do domów, osadza się na parapetach, myjemy samochody 10 razy w miesiącu, żeby to jakoś wyglądało. Jeździ tędy autobus szkolny, tak, także nie tylko mieszkańcy, nie tylko uczestnicy ruchu drogowego takiego na co dzień, ale również turyści, którzy przyjeżdżają nad Jezioro Głębokie, to wzmaża ruch, tak, a droga jest w coraz gorszym stanie.
Ja tylko chciałem zadać pytanie, dlaczego został wysypany ten szuter, a nie położono asfaltu, bo widziałem, że przyjechał dobry sprzęt, wielka maszyna, chyba z 10 wywrotek wielkich tego, właśnie nie wiem czego, tego cementu, zamiast asfaltu nie przywieźli. I zastanawiam się, czy to jest taki duży koszt tego asfaltu do tego cementu.
Chciałam jeszcze dodać, że podczas kładzenia tej nawierzchni, powiedzmy, rozmawiałam z kierownikiem robót tutaj, to była firma bodajże MTM, który zapewniał mnie, że pieniądze mogły być spożytkowane w lepszy sposób. Nawierzchnia była przygotowana praktycznie już do położenia warstwy bitumicznej, czyli w zasadzie takiej, która by rozwiązywała problem nasz tutaj. Niestety została podjęta decyzja taka, a nie inna, wysypano to szutrem. Notorycznie dzwonimy do gminy, by dziury były zasypywane, tracone są kolejne pieniądze, czas i nerwy nas tutaj na miejscu.
Dzień dobry. Chciałam tylko zwrócić uwagę, że na zebraniu sołeckim, z chwilą, gdy zabrałam głos i zapytałam pana burmistrza o asfaltowanie drogi, kawałka drogi 200 czy ileś metrów miało być asfaltu, pan burmistrz wymigał się po prostu z odpowiedzi, porywając temat szkoły. No ale szkoła jest szkołą, rozumiem, a droga jest drogą. Drogą, którą my codziennie jeździmy na zakupy, do lekarza, pogotowie przyjeżdża, straż pożarna jedzie i szkolny autobus. Jest nieprzejezdna. Dziwię się, że pan burmistrz powinien tutaj resora naprawdę zgubić, bo nic innego bym mu nie życzyła. Dziękuję.
Dzień dobry. Na zebraniu w szkole, to było chyba wiosną, pan burmistrz obiecał nam, że będzie położony tu około 150 metrów asfaltu. Miał być do końca tego roku. Mamy listopad, nie wiem, na co czeka. W grudniu, jak będą mrozy i nie będzie można już położyć, dowiaduję się gdzieś pokątnie, że prawdopodobnie jest wycofany w ogóle ten asfalt, że nie będzie kładziony. I prosiłbym o odpowiedź na to. Dziękuję.
Chciałabym jeszcze dopowiedzieć taką rzecz, że koszty utrzymania tej drogi, to znaczy wyrównywania, przyjeżdża wielki walec, przyjeżdża jakaś spycharka, robią kipisz na drodze, a za 2 dni po opadach deszczowych jest wyrzucony pieniądz. Jestem ciekawa, ile kosztuje wyrównywanie i niby gniecenie tej drogi, jeżeli efekt jest dwudniowy. A my dalej jeździmy przez cały miesiąc, oby tylko. Dziękuję.
Dzień dobry. Chciałam się zapytać, znaczy nie wiem, czy mogę zwrócić się z pytaniem, ale zastanawia mnie po prostu ta inwestycja, która pewnie pochłonęła jakąś tam dużą kwotę pieniążków i można powiedzieć naszych jako podatników. Tak się zastanawiam się, czy to było takie celowe, czy ktoś ma w tym jakiś interes, żeby ta droga była tak krótkotrwała w użytkowaniu. No i też nie ukrywam, że codzienne przemieszczanie się tego typu drogą jest mega uciążliwe. Można próbować, można zwalniać, oczywiście każdy może tutaj podpowiedzieć jakieś, znaczy podpowiedź jakąś, ale to w niczym nie zmienia, że to nie jest komfort. To można raz zrobić, to można powiedzieć tymczasowo, jednorazowo, jakaś akcja naprawcza, można to przeboleć, ale nie do codziennego użytku. Można powiedzieć, nie wiem jaki, nieważne jaki się ma samochód, jaką prędkością, ale chodzi o komfort. No mimo wszystko tu były na pewno duże pieniądze wtopione w tą drogę, a tak prawdę mówiąc, można powiedzieć, tak się czuję, jakby ktoś tu włożył te pieniądze, ale to są państwowe pieniądze i nie, jakby nie ma tu znaczenia efekt tej drogi. Takie mam wrażenie, bo nikt prywatnie, gdyby to była każdego prywatna i by miał wtopić takie pieniądze, nikt by sobie na to nie pozwolił.
Dzień dobry. W Borkowie mieszkam już od jakichś 5 lat. Generalnie jestem posiadaczem przez tą drogę drugiego samochodu. Wcześniej mieliśmy Suzuki Grand Vitara, która no przez tą drogę poszła na żyletki, bo nie dość, że się, tak jak tutaj wcześniej sąsiedzi mówili, kurzyło, to po każdym deszczu jest tu takie błoto, że podwozie po prostu zgniło, więc auto jedynie nadawało się na złom. Obecnie posiadam Forda Mondeo, który go mam od roku i również będzie szedł na żyletki prawdopodobnie, a mieliśmy wymieniane wahacze z tego względu, że po tych drogach nie da się jeździć normalnie i jak pojechaliśmy na warsztat, to pierwsze co usłyszeliśmy to diagnoza 2000 zł i wymiana wahaczy. Tutaj również jest wyznaczona ścieżka dla rowerów. Ja jako rowerzysta powiem tak. Jeśli tutaj spadnie deszcz, to na tamtym fragmencie drogi, jak ktoś jest rozpędzony do około 30 km na godzinę, To po deszczu ma tam totalną glebę. Jest tak ślisko, ten piasek, który zjeżdża na ten beton, powoduje takie niebezpieczeństwo, że najlepiej jest wyhamować. Już nie mówiąc, że jak się jedzie wieczorem, a bardzo często rowerzyści jeżdżą i nie wiedzą, że tutaj są dziury, to tam jest taka piękna górka z zakrętem i jeśli ktoś nie ma roweru typu gravel albo MTB, to ma po kołach i amortyzatorach. Także nawet droga dla rowerów jest to bardzo średni pomysł i wszyscy również mówią o optymalizacji kosztów. Tak naprawdę. Musimy wszystko oszczędzać. Jako informatyk wiem, że trzeba na pewno wyłożyć pieniądze, żeby później nie płacić za utrzymanie, bo tak jak sobie kopareczka, tak jak tutaj też powiedzieli, przejedzie, po 2 tygodniach, w ciągu 2 tygodni spadnie deszcz i mamy powtórkę z rozrywki. Równie dobrze możemy wykupić abonament na piasek i wydawać pieniądze bez sensu, tak naprawdę.
Jeszcze chciałam tutaj nadmienić, że kolejne pozwolenia na budowy są wydawane. W każdym roku tutaj około 10 nowych domów jest budowanych, czyli tych użytkowników drogi jest coraz więcej i nie ubywa, tak? Przybywa, do każdego przyjeżdżają znajomi, to nie jest tylko tak, że sami mieszkańcy użytkują, tak? Są znajomi, są goście, są turyści. Naprawdę setki osób dziennie przyjeżdża tą drogą i stan się pogarsza za każdym razem, tak? Także sypnięcie czy chwilowe naprawy naprawdę nic nie dają. Tak jak tutaj przed chwileczką przedmówca powiedział, jeśli chodzi o drogę dla rowerów, też wielka akcja była rozdmuchiwanie do nie wiadomo jakiej rangi, powstaje ścieżka rowerowa, trakt, który łączy nie wiadomo co z czym, bo oczywiście ścieżka nie ma końca, urywa się w połowie, tam gdzie jest przy asfalcie nie ma oznaczenia, tak, że jakieś przecięcie jest na drugą stronę, także nawet sama ścieżka też jest niewypałem, jeżeli chcieliby tutaj w gminie czy sam burmistrz powiedzieć, że super ścieżka bitumiczna jest wyłożona. Nam, mieszkańcom, najbardziej zależy nam na bezpieczeństwie i tak naprawdę na tym, żebyśmy mogli normalnie użytkować drogę i żyć godnie, tak? Płacimy podatki, wszyscy się tutaj zameldowaliśmy, niemałe pieniądze co roku są przeznaczane na te wszystkie inwestycje, ale chyba połowa zostaje gdzieś indziej, a nie na naszych drogach. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Mariola Zmudzińska, jestem przewodniczącą klubu radnych Nasza Gmina Żukowo. Jesteśmy w Borkowie z radnym Adamem Okrojem oraz Adamem Stromskim na zaproszenie mieszkańców i rozmawiamy o problemie związanym z drogą, o kolejnym problemie związanym z bezpieczeństwem i zapewnieniem bezpieczeństwa mieszkańcom, o stratach, jakie ponoszą na co dzień korzystając z tej bardzo dziurawej drogi, co widzimy, co obserwujemy. Rozmawiamy o problemach z kurzem, z zapyleniem, z trudnościami w funkcjonowaniu związanymi z tą drogą, która pomimo obietnic nie została zrealizowana, nie została utwardzona w sposób należyty.
Chcę powiedzieć, że tutaj mieszkańcy po prostu przeżywają codzienny horror, bo ja kiedyś mieszkając przy takiej drodze nieutwardzonej, to po prostu też wiem z autopsji, z własnego doświadczenia, jak to wygląda takie życie. I tym bardziej tutaj bulwersuje ta sprawa, że miało to w tym roku być zrobione, około 200 metrów. Mało, ale no gdyby 200, to już coś by było. Można myśleć o następnych odcinkach, bo do wykonania tu jest dużo więcej. I bardzo to dziwnie wygląda, bo został ogłoszony przetarg, firma wygrała ten przetarg, została podpisana umowa na realizację tego zadania. Firma nie przystąpiła do, nie wiadomo z jakich przyczyn, do wykonywania tego zadania. Została rozwiązana ta umowa, no i teraz od iluś miesięcy się już nic nie dzieje i nam jest nawet trudno uzyskać informacje, jakie są w dalszym ciągu zamierzenia pana burmistrza, żeby jednak coś dalej zrobić, bo nie uważam, że w dzisiejszych czasach, kiedy firmy pewnie narzekają na ilość pracy, żeby nie było firmy, która by była w stanie wykonać to zadanie i nie była zainteresowana tym, tym bardziej, że pieniądze w budżecie na to zadanie się znajdują i są w budżecie. W związku z tym apelujemy do pana burmistrza. Widzi pan, jaki to jest problem tutaj. Mieszkańcy tutaj przedstawiali ten problem. Na pewno zobaczy pan też zdjęcia tutaj z tego odcinka, na którym stoimy. I to nie jest tylko taki wybrany odcinek, bo tych odcinków jest więcej na tej drodze. I apelujemy naprawdę, żeby podejść poważnie po prostu do tego. Dlatego pan został burmistrzem, żeby pomagać mieszkańcom i my tego oczekujemy bardzo.